Masz świeżo zainstalowanego Gothica ze Steama, a on nie działa. Jak to naprawić? Ja jestem Krasz i pokażę Ci to rozwiązanie. Przejście tego krótkiego poradnika daje Tobie 100% pewność, że zadziała Tobie Gothic 1, więc zabieramy się za temat. Słuchajcie, musicie sobie wejść w opis i pobrać sobie następujące pliki. Już Wam pokazuję, jakie to są. Jest to tak, Player Kit oraz System Pack w najnowszej wersji oraz taki oto plik tutaj VDFS32G. Co robimy? Najpierw instalujemy Player Kita, słuchajcie. My go sobie tutaj zainstalujemy normalnie. Musimy dać konkretną ścieżkę do naszego Gothica. Może Wam się nie podpowiedzieć, może Wam się podpowiedzieć błędna ścieżka, więc musicie sobie wybrać i ustalić, gdzie macie Waszą lokalizację Gothica. Instalujemy normalnie, klikamy Close, fajnie. Jeżeli chodzi o System Packa, robimy to w identyczny sposób, tutaj nie ma filozofii. Ja z racji, że już go instalowałem, mogę tylko go reinstalować, więc tego nie będę robił, ale wy robicie to dosłownie w taki sam sposób, jak to było z Player Kitem. Robicie tego System Packa. Jak już go zainstalujecie, jest to dość krótki etap, musicie wejść sobie w ten folder, proszę bardzo, i wypakować ten plik, Ctrl V, przepraszam, Ctrl C, wchodzimy sobie w pliki naszego Gothica i tutaj w zakładce System, zaznaczam System. Jak mamy taki widok na początku, wchodzimy sobie w System, klikamy Ctrl V, zamień pliki w miejscu docelowym i OK. Ostatnim krokiem, jaki musicie tutaj zrobić, jest to właśnie tutaj wejście we właściwości. O, sorry, nie to. <laughs> Wejście we właściwości, zgodność i koniecznym jest, żebyście zaznaczyli sobie tutaj uruchom ten program w trybie zgodności Windows XP Service Pack 3. To jest must have. Ja polecam Wam ustawić sobie jeszcze uruchom w rozdzielczości ekranu 640 na 480. To będzie normalna jakość ekranu, zaufajcie mi. To jest tylko na potrzeby uruchomienia. Więc tak, wszystko zobaczycie w praniu, jak to wygląda. Wchodzimy sobie jeszcze w Gothic Starter. Robimy to samo dosłownie. Musimy sobie tutaj ustawić Windows XP Service Pack 3 oraz uruchom w trybie uruchom w rozdzielczości ekranu 640 na 480. Klikamy OK i w tym momencie co robimy? Klikamy sobie graj. Uruchamiamy sobie Gothica. Klikamy, zatwierdzamy OK. I jak widzicie, on się już uruchamia. Akurat jeszcze myszkę widać, widzę. No dobra, ale jak wczytało grę, to już wszystko jest normalne. Normalnie działa, klikamy nowa gra. Skipniemy sobie zaraz ten filmik. Tylko niech się pokaże jakiś obraz, to wtedy.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II.
Nazywam się Diego.
Jestem.
Nie interesuje, jeśli
Dzięki za pomoc.
Jak widzicie, klatkarz się normalnie odblokował, wszystko działa poprawnie i nic nam to nie doskwiera.
Jak sobie.
Gdybyście mieli jakieś problemy, piszcie w komentarzach, na pewno wam pomogę. A jeżeli będzie trzeba, to nagram dla was jeszcze raz poradnik, w jaki sposób naprawić tego naszego Gothica. I co? To byłoby wszystko. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie kciuka w górę, żeby dotrzeć do kolejnych osób, które potrzebują takiej pomocy. Jest to krótki poradnik, więc why not, czemu nie? Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!